Hej kochani, dzisiaj czas na denko. Już od tak dawna mnie prosicie o to i pytacie, kiedy będzie denko. Więc jest i teraz denko i w tym denku jest naprawdę dużo kolorówki. Nawet sobie nie zdawałam z tego sprawy, że tyle tego zużyłam. I może zacznę od pudru. I tutaj zużyłam mój Manhattan Soft Compact Powder. Tu zostały takie okruszki, dlatego Wam tego nie chcę pokazywać, ale to już nawet się nic z tym nie zdziała. Jak wiecie, to jest jeden z moich ulubionych pudrów, uwielbiam go, wracam do niego cały czas. Używam praktycznie w większości roku ten kolorek jeden. Jest fantastyczny, według mnie dużo, dużo lepszy od tego Rimmela. I teraz w zamian używam Perfect Tint Powder and Makeup. I to jest też Manhattan. Ja to kupiłam na Kosmetyki z Ameryki i teraz złożyłam zamówienie z Zebry chyba. Tak, i też zamówiłam tylko w innym kolorze, ale słuchajcie, czekam na zamówienie tydzień i jeszcze do mnie nie doszło. Nie wiem, no jakaś tragedia. No ale okej. I to jest tak jakby puder z podkładem 2 w 1. Też już tutaj trochę widać denko. No, sprawdza się fajnie, dużo mocniej kryje, ma naprawdę mocne krycie i tak mocno, wiecie, przyczepia się do skóry, bo to już ma być, wiecie, bardziej kryjące, ale on się lubi zważyć, więc na to uważajcie, jeżeli macie cerę tłustą, jeżeli wasza skóra lubi się świecić, to on lubi się zważyć, więc to tak, wiecie, no różnie bywa, nie mogę powiedzieć, że u każdego się na 100% sprawdzi, ale ja go uwielbiam i jest super. Drugie, co zużyłam, to baza pod cienie z Kobo. Tak jak widzicie, może odrobinka na 2-3 użycia mi została, ale ta baza stała się już po prostu tak gumowata, bardziej taka bardziej jak plastelina, że ciężko mi było ją nałożyć na powieki to raz, więc wiecie, musiałam naciągać skórę, a to nie jest dobre dla naszej skóry wokół oczu, więc nie, no i widziałam, że już niestety cienie zaczęły mi się zbierać w załamaniu powieki. Ups, zepsułam. Dobra, więc ją po prostu już wywalam do kosza, tyle jej zużyłam, że wiecie, tam na 2-3 użycia to nie jest żaden problem. I w zamian za nią użyłam ELF i to jest Edit Primer chyba, bo to już się zdarło. I ja mam w kolorku Sheer, więc to wygląda tak. Jest w takim aplikatorze. Ona jest tak jakby bardziej tłusta, bardziej taka silikonowa, ale na razie używam jej, no nie, używam z 5 razy. Jest wszystko ok, jak widzicie, no cienie mi się tutaj nie zbierają w załamaniu, więc naprawdę jak na razie jest ok. Nigdy nie miałam bazy w takiej postaci, zawsze miałam raczej bazy takie kremowe, nigdy nie miałam takiej, więc wiecie, takie pierwsze nałożenie mówię, o cholera, nic się nie utrzyma, wszystko się zjedzie, wszystko się zbierze. A nie, naprawdę jest dobra, nic się nie zbiera, więc myślę, że na taką opinię o niej poczekacie troszeczkę dłużej, ale naprawdę jest fajna. Zużyłam też róż z Essence, tylko ja go, znaczy pokazuję Wam go tutaj, ponieważ on mi się pokruszył, bo już go zostało tak na brzegach tutaj. On mi się pokruszył i ja go sobie przesypałam do takiego po prostu innego pojemniczka, bo tak bardzo lubiłam ten róż, a mam inny, więc nie chciałam kupować od nowa tego, więc przesypałam go sobie do pojemniczka i tam jest taki pokruszony, ze spokojem nabieram pędzlem i zużywam, ale tutaj już Wam pokazuję, no bo nie będę trzymała tego pudełka.
Jak wiecie, to jest jeden z moich ulubionych róży. Zużyłam lakier do paznokci. Tutaj myślę, że możecie widzieć, bo on leżał, więc teraz tak tego nie widać, że tu już jest normalnie pusta butelka. Zużyłam go do ostatniej kropli, bo jeżeli bardzo lubicie lakier <clears throat> i nie chcecie go zmarnować, i ja tak robię właśnie z lakierami, które chcę zużyć do końca po prostu, to wtedy biorę sobie jakąś taką, wiecie, folijkę taką do dokumentów albo coś plastikowego, czego mi nie szkoda, i wylewam tą resztkę lakieru i po prostu stamtąd już maluję, bo takie grzebanie tam pędzelkiem co chwilę to jest upierdliwe, lakier tu Wam zasycha, więc ja sobie to wylewam na taką koszulkę zazwyczaj i maczam, maluję, zużywam do ostatniej kropli, więc ten zużyłam, uwielbiałam ten kolor taki malinowo-buraczkowy, no naprawdę super, <laughs> one były z takim fajnym tutaj diamentem. Niestety ta seria jest już niedostępna, ale myślę, że kolor ze spokojem znajdziecie. No ja mam na pewno coś podobnego, więc na razie nie kupuję. Zużyłam też tusz z Maybelline, ja Wam go bardzo polecałam, bardzo go lubię, on ma taką fajną, wygiętą szczotkę. Naprawdę był super, myślę, że do niego jeszcze wrócę, no ale na razie mam zapas tuszy. I w zamian za niego używam dwa. Używam Rimmel Scandaleyes i Bourjois Volume 1 Second Mascara. I teraz tak, co do jednej i do drugiej. Dlaczego dwie? Dlatego, że ta daje taki naturalny efekt. Podlinkuję Wam recenzję i test na żywo, więc daje taki dosyć naturalny efekt. A ta daje taki hardkorowy efekt. I to zależy, gdzie idę, o której idę, bo jeżeli tą się muszę dużo, dużo napracować i dużo namachać, żeby zrobić ładne rzęsy, żeby to nie były tylko trzy sklejone rzęsy, bo ogólnie tą czerwoną wersję polecam Wam bardziej, jak wiecie, zachwycałam się, ta jest według mnie bardzo słaba, więc tej Wam nie polecam, bo bardzo skleja rzęsy. No i przy tej się muszę nachapać, a tą raz, dwa i mam ładne rzęsy, więc jeżeli rano wstaję do pracy, to po prostu używam tej maskary, bo nie mam ochoty o godzinie 6, 7 bawić się jeszcze w 15 minut rozczesywania rzęs, nie. Więc wtedy ta, jeżeli nie wiem, wychodzimy gdzieś po południu, wychodzę gdzieś wieczorem do znajomych czy coś i mam czas, to wtedy używam tej. Dlatego są dwie. Może to sobie tak pooddzielam. O. To. I zużyłam też z Rimmela Scandaleyes taki liner w pisaku. I on ogólnie, ta końcówka już zaschła i jak tutaj dotykam tej części, to ona jeszcze maluje, no ale ta już nie maluje, więc no jest już po prostu do wywalenia. Nie wiem, ciężko mi się wypowiedzieć. Był fajny, no używałam go z pół roku, więc no też nie najgorzej. No ale wiem, że on jeszcze jest, a końcówka jest zaschnięta czy tam zatkana, więc no tak wiecie. Ogólnie był spoko, ładnie się utrzymywał, nie rozmazywał, łatwo było nim narysować kreskę, no ale to, że zasechł, jest trochę beznadziejne. Mam inne czarne linery, ale mam też drugi w pisaku. I to jest Maybelline Masterpiece. Ja go kupiłam, ponieważ on kiedyś był w Superfarmie za 9 zł, jak się robiło jakieś tam zakupy, więc postanowiłam, że tego mi się właśnie fajnie używało, dlatego postanowiłam kupić ten i ten. Teraz Wam pokażę. Widzicie to? To wygląda jak jakaś szpila po prostu. Malowanie kresek tym to jest bajka. Namalujecie grubą, namalujecie cienką. Jeżeli przyłożycie tak, namalujecie grubą. Jeżeli zrobicie tak, wiecie, prosto, możecie mieć cieniutką kreskę. No super, naprawdę jest fantastyczny. Zobaczymy, na jak długo mi starczy.
Ale jest ekstra. To jest 0,4 mm, także no naprawdę super, ekstra. Naprawdę jestem bardzo, bardzo zadowolona. Piękny czarny kolor. Super. Z tego Maybelline jestem bardzo zadowolona. Zobaczymy, jak będzie dalej i po jakim czasie mi zaschnie. No i to wszystko, jeżeli chodzi o chyba kolorówkę. Teraz pielęgnacja. Zużyłam krem pod oczy z Yasumi w takiej strzykawie. Niestety tutaj już nic nie idzie. Zrobię Wam na pewno post o tym kremie, bo był super, bardzo go lubiłam. Czy likwidował cienie? No raczej nie, ale rano się go fajnie na nie używało, fajnie nawilżał, tylko miał jeden wielki minus. Skończył się z dnia na dzień i o tym nie wiedziałam. No wiecie, ja jako blogerka kosmetyczna, no jakiś tam zapas kosmetyków mam i miałam inny krem pod oczy. Natomiast jeżeli ktoś jest normalnym człowiekiem, nie ma obsesji kupowania kremu pod oczy i ma tylko ten i czeka, aż mu się zużyje i nagle po prostu budzi się rano i chce go użyć, a jego nie ma, no to wiecie, może być nieciekawie, ponieważ tutaj nigdzie kompletnie nie widać, że tego produkt się kończy. I naciskając to, to nie zaczyna stawiać żadnego oporu, nie naciska się tego mniej, cały czas naciska się z taką samą siłą, no wszystko jest tak samo, tylko po prostu pewnego dnia przestaje wylatywać produkt. I ja się już zdziwiłam, że kurczę, mam go tyle, a tu się wiecie, no nic nie zmienia, nic nie maleje, nic. Mówię, no dobra, no okej, jest wydajny. No ale po prostu pewnego dnia, no nic, już nic z niego nie idzie. Także no niestety skończył się. No trudno, był fajny, ale był drogi. Także ogólnie polecam, jest fajny, zrobię Wam wpis, więc zobaczycie sobie. I w zamian za niego w tej chwili używam Yves Rocher Elixir 7.9. No tak jak mówię, miałam go w zapasie, już go Wam jakiś czas temu pokazywałam, że go kupiłam. I on jest takimi śmiesznymi trzema metalowymi kulkami. Bardzo fajnie to chłodzi. Nawet sobie teraz przyłożę. Bardzo fajnie to chłodzi, tylko tu jest w środku taka dziureczka, którą Wam wychodzi ten żel, bo to jest raczej taki żel. I ja miałam kiedyś coś takiego z Garniera i on miał jedną kulkę i spod tej kulki, tak jakby wiecie, tak jak dezodoranty, był zakończony kulką. Natomiast tutaj pod tymi kulkami nie ma dziurek, jest tylko dziurka na środku. I to jest trochę według mnie złe, ponieważ tak, jeżeli przyłożycie to do oka i zaczniecie jeździć, a pod kulkami jeszcze nie ma żelu, to one po prostu ciągną skórę i jest to dosyć nieprzyjemne. Natomiast no, zanim ten żel się rozprowadzi, to trzeba go dużo wycisnąć, więc no, tak wiecie, lepiej jakby ten żel po prostu wyciekał spod tych kulek, a nie z tej dziurki. Więc ja już robię tak, że nakładam sobie ten żel na palec, wyciskam, rozsmarowuję i dopiero jeżdżę kulkami. No wiem, dużo bawienia, więc raczej nie kupię tego kremu ponownie ze względu na po prostu zabawę, jaką trzeba tym preparatem wykonać. Ogólnie byłoby fajnie, gdyby spod kulek wychodził żel, a nie tak z tej dziurki. Dalej zużyłam z tej Uniki Spring, ten krem taki na wypryski z olejkiem tamanu. Bardzo fajny, wiecie, że go bardzo, bardzo lubiłam, do cna go wykorzystałam, nie mam go już nic, a szkoda, ale jest trochę drogawy, więc no, patrząc na to, że mam zapas innych, na razie do niego nie powrócę, ale był super.
Już dużo filmów o nim było, także wiecie. I w tej chwili właśnie też używam Elixir 79 z Yves Rocher. Po prostu otworzyłam te zapasy. Ja go bardzo lubię, tutaj zużycie już jest dosyć widoczne. Bardzo mocno nawilża. Ja mam... Aha, nie, to jest ten na noc. Bardzo mocno nawilża, jest taki, nie jest tłusty, ale jest taki, wiecie, fest. Więc teraz, gdy moja skóra troszeczkę świruje, przesusza się, to używam tego kremu. W ogóle bardzo fajne opakowanie i bardzo go lubię. W przeciwieństwie do tego kremu pod oczy, no to ten lubię. Co tu jeszcze? Aha, zużyłam dwa płyny micelarne. Zużyłam Sfenome Micellar i Sensitive 3 w 1 z Nivei. Teraz słuchajcie, cenowo Micellar kosztuje coś około 80 zł, co normalnie około 10, ja pamiętam, że kupiłam to za piątkę w Hebe. Jak myślicie, który jest lepszy? Tak, ten jest lepszy. Natomiast no ten wiadomo ma skład fajny. Tylko że słuchajcie, mimo fajnego składu szczypał mnie w oczy i on ma wodę z róży na pierwszym miejscu. <clears throat> No i wiecie, ta woda z róży tak fajnie koi, fajnie wpływa, ale na skórę twarzy. Natomiast do oczu on no średnio. Róża w okolicy oczu może być średnia. Mi czasami szczypał mnie w oczy, nie zawsze, ale jeżeli róża jest dosyć mocnym takim alergenem, te olejki różane, ma dużo olejków eterycznych, więc może być alergenem. No i tutaj słuchajcie, na pewno nie dla każdego, więc jeżeli chcecie sobie kupić, to najpierw sobie przetestujcie, chociażby w sklepie psiknijcie na rękę albo tutaj z tyłu za uchem, czy nic złego Wam się nie dzieje, bo może Was szczypać i może Was podrażnić. No ja na pewno do niego nie wrócę ze względu na cenę, po prostu no nie. No ojejku, a ten, no wiadomo, skład ma gorszy, ale też nie najgorszy. Był pantenol, były tam jakieś oleje, więc nie było źle. Bardzo fajny, w ogóle mnie nie szczypał. Mam drugi. Tak bardzo mi się spodobał, że mam drugi. Także mówię, nic moich oczu nie szczypie, nie podrażnia, jest bardzo, bardzo fajny. Także polecam Wam ten płyn z Nivei. O, coś mi tu leci. I teraz w zamian za nie używam biały jeleń. Ten płyn kiedyś był w Shiny Boxie. Jest fantastyczny, naprawdę słuchajcie, nie wiedziałam, że może być taki fajny. W ogóle nic nie szczypie w oczy. Totalnie jest totalnie neutralny, ma lekki zapach, ale ten zapach mi się podoba. Jest bardzo przyjemny, bardzo lubię go używać i na pewno do niego wrócę, do tego białego jelenia, bo jest super. Do skóry wrażliwej, bez pH, bez łez, aha, pH łez. Więc no naprawdę, naprawdę jest fajny. Bardzo Wam polecam ten płyn micelarny z białego jelenia, bo jest wart uwagi. Co tu jeszcze mam? Zużyłam żel do mycia twarzy biosiarczkowy, żel głęboko oczyszczający z Balneo Kosmetyki. Bardzo fajny, mam jeszcze jeden, ale na razie go odstawiłam. Super oczyszczał skórę, no ale o nim też ja już tyle mówiłam, że no myślę, że to nie jest już potrzebne. Przede wszystkim był bardzo, bardzo, bardzo wydajny, więc on troszeczkę kosztuje, już nie pamiętam ile, ale coś około 30 zł, ale starczy Wam na jakiś rok, więc naprawdę super. No i skład też ma fajny.
I w zamian za niego użyłam w tej chwili z Alverde taką piankę z kwasami owocowymi, też jest ok. Na razie na temat tej pianki się nie będę wypowiadać, jak zużyję całą, no to w denku Wam wtedy opowiem, no albo jakiś wpisik czy coś może na blogu. Aha, tu jeszcze to, co mam zamienniki, to zużyłam z Yves Rocher, jak wiecie, moją ulubioną odżywkę z jojobą, nawet jest przecięta do cna w ogóle wykorzystana, no jest fantastyczna, ja już Wam o niej bardzo dużo opowiadałam, bardzo często, jest genialna, także bardzo Wam polecam. W zamian za nią używam Nivea, odżywkę nawilżającą Hydro. To jak wiecie, Long Repair bardzo lubię, to ta wydaje mi się, że strasznie obciąża włosy. Mimo że nakładam ją tak, wiecie, tylko na końce, tak od połowy włosów, to one bardzo szybko mi się przetłuszczają po tej odżywce, także no jednak obciąża, więc uważajcie na tą Hydro Care odżywkę. I co jeszcze? Zużyłam z Isany żel pod prysznic, ten z pingwinkiem. No teraz już Wam nie pokazałam, czego używam, bo mam trzy inne po prostu pod prysznicem, więc nie przyniosłam. Bardzo fajny był, dla mnie pachniał fajnie, Bartek go też lubił, więc okej był. Zużyłam też to dziadostwo, to był suchy szampon kupiony w Biedronce. I tak jak wiecie, ja już odeszłam od suchych szamponów. Może widzieliście ostatnio na Facebooku, że wrzuciłam zdjęcie tego z Batiste, który jest w Rossmannach dostępny. Ale wiecie, ja jeszcze go nie użyłam od tamtej pory, więc no widzicie. Kupiłam go tylko na awaryjne sytuacje, bo odchodzę od suchych szamponów. Ale to było po prostu takie dziadostwo, nie kuście się na to, bo to teraz jest w stałej ofercie w Biedronce. Ale po pierwsze, jakiego to słowa nie użyć, aby nie przekląć na ten dozownik. Ja nie byłam w stanie, słuchajcie, używać tego. Nie wiem, jeżeli go miałyście, to dajcie mi znać, czy wy też, no jednym palcem nie dało się, więc ja, wiecie, dwoma palcami się tak psikałam. Często musiałam prosić Bartka, żeby on mi to popsikał. Po prostu dozownik jest do dupy, nie da się z nim nic zrobić. A przede wszystkim suchy szampon nic nie robił praktycznie, więc no szkoda kasy, szkoda wysuszania włosów i tak dalej. Woda różana, także no to wiecie, używam jako tonik, jako taki, wiecie, płyn do rozrabiania maseczek, do wszystkiego w sumie używam wody różanej. Mam następną, kolejną, tą samą w zastępstwie, więc nawet Wam nie pokazywałam. I co jeszcze tu mam? O, to i to Wam pokażę. Isana, żel do golenia nóg i to brzoskwiniowe było. I to był żel, bo miałam kiedyś piankę i bardzo, bardzo nie lubiłam tej pianki, bo była beznadziejna. Któraś z Was mi powiedziała, żebym naprawdę skorzystała z żelu, bo jest dużo lepszy. I faktycznie tak, ten żel jest super, bardzo go lubiłam, naprawdę fajnie mi się nim goliło nogi. Teraz używam tam czegoś innego z Venus, ale ten był naprawdę bardzo fajny, więc Wam polecam. Z Aussie Miracle, coś tam szampon, zużyłam ten. Tak jak wiecie, to jest bardzo popularne, także nawet się nie wypowiadam.
Pasta Max White One Active, jak wiecie, moja ulubiona pasta, zużywam ją cały czas. Teraz mam z Signala taką, która też była w Shiny Boxie i słuchajcie, ona jest tak dziwna, że ja się boję jej używać, bo ona ma tyle niebieskiego barwnika. No wiecie, on wtedy pewnie optycznie wybiela zęby, ale po prostu ja nie wiem, ile muszę płukać usta, aby po prostu nie mieć już niebiesko w buzi. Więc no trochę się obawiam tej pasty. Na razie ją używam, ale tak, no nie wiem, boję się. Ale ta jest fajna, na pewno do niej wrócę. I teraz takie pojedyncze rzeczy, które mi tutaj zostały. Maseczka oczyszczająca z Nivei, bardzo fajna, ona tak troszeczkę rozgrzewała. Super była, naprawdę polecam. Zużyłam liście zielonej oliwki, maseczkę z Ziai, taką nawilżającą z kwasem hialuronowym. Jest fantastyczna, naprawdę super nawilża buzię. Buzia jest taka mięciutka, gładziutka, także tą maseczkę Wam polecam. I też kupiłam orzeźwiający peeling do twarzy z limonkowo-cytrusowym koktajlem energetycznym. Też bardzo fajny, to też jest nowość, bardzo ładnie pachnie taką cytryną, limonką. Ma bardzo grube drobinki, więc jeżeli macie wrażliwą skórę, to raczej sobie odpuśćcie. Ale ogólnie do wszystkich innych bardzo polecam, ładnie oczyszcza. Jest taki żelowy, fajny. Tu co zużyłam? Jakiś peeling z Organika Cranberry, Boże, żurawinowy. Już mi słów brakuje. Bardzo fajny był, no ale nie wiem, na razie raczej nie kupię. Próbki kremów z L'Occitane, uwielbiam ten krem. To jest ten, ja nie wiem, jak on się nazywa, no, nie będę kaleczyła francuskiego, ale jest fantastyczny. Tylko że on jest do takiej skóry troszeczkę starszej, ale kosztuje ten krem chyba około 300. Mam nadzieję, że kiedyś będzie mnie stać na takie kremy, no ale na razie nie. I jeszcze zużyłam próbkę kremu pod oczy z Sylveco. Łagodzący krem pod oczy i na pewno kupię ten krem, bo jest bardzo fajny. I słuchajcie, ta próbka 2 ml wystarczyła mi na jakieś półtora tygodnia stosowania, więc naprawdę fajnie, no bo wiecie, no kremu pod oczy dużo nie kładziemy. Był lekki, ale bardzo dobrze nawilża, ładnie koił tą skórę, więc byłam z niego naprawdę bardzo zadowolona i na pewno do niego wrócę. A, i jeszcze zużyłam takie Nivea Baby, chusteczki dla dzieci, też kupiłam to za grosze. I ja tego używam do czyszczenia butów, do czyszczenia rąk, wszędzie, po prostu wszędzie. Część też mam w toalecie zamiast papieru toaletowego, co też Wam polecam. Naprawdę o wiele lepiej to wpływa na nas niż zwykły papier toaletowy. Więc no, używam tego w wielu, wielu celach, kupuję tego dosyć dużo i właśnie ostatnio przekonałam się do tego Nivea Baby. No i co? To wszystko. Całe moje denko. Dajcie znać, czy macie podobne opinie na temat tych produktów jak ja, czy też to zużyłyście, no i czy Wam podobało się oczywiście denko z zamiennikami. I zapraszam. Koniecznie, koniecznie, słuchajcie, wskakujcie do mnie na Facebooka, bo ostatnio coś tam troszeczkę przestało Was przybywać, a no ja wiem, ja też ostatnio aktywna nie byłam, no ale teraz wracamy, wszystko się już, wiecie, reguluje, normuje, więc wracamy i zapraszam Was na Facebooka. Pa, pa!